Elo Melo, tu Rodzicologia.
Siemka!
Tu Rodzicologia, a w tym podcaście zderzamy perspektywę mamy psycholożki.
I spojrzenie taty, nie psychologa, na rodzicielskie wyzwania.
Poświęć nam 3 sekundy. Zaobserwuj i oceń nasz podcast. To pomaga nam dotrzeć do innych słuchaczy.
Dziękujemy.
Dzisiaj bierzemy na tapet w moim odczuciu kolejny etap po histerii, o którym mówiliśmy w poprzednim odcinku.
Tak, więc zapraszamy do wysłuchania.
Tak, jeżeli ktoś nie słyszał, to zapraszamy do wysłuchania pierwszego odcinku, ale do brzegu. Chcę poruszyć temat, jakim jest bicie dzieci. W sensie nie, że dzieci się biją, tylko że dzieci biją.
Bicie przez dzieci.
Bicie przez dzieci, tak. Bicie przez dzieci. Bo ostatnio byłem z moim kolegą szanownym na złotym, zimnym, gazowanym izotoniku i zapytał, tak wiesz, jak ojciec ojca, o co do cholery chodzi? Ani on nie bije swoich dzieci, ani jego żona, ani nie żyją w jakimś środowisku, które stosuje przemoc, nie oglądają bajek z przemocą, tak.
A oni pewnie nie oglądają bajek z takich z przemocą. I zapytał cię, tak, dlaczego tak jest mimo wszystko.
Tak, bo jego dzieci permanentnie się biją między sobą. W sensie starszy chłopczyk bije młodszą siostrę.
Mhm. No, a pewnie odwrotnie też się zdarzy.
5 i 2. <laughs> No pewnie tak, ale największy problem mają, że ten silniejszy bije tą słabszą.
Okej. Mhm.
Nawet ostatnio też uderzył żonę, w sensie żonę tego kolegi, swoją mamę, <laughs> nie ciebie.
Nie. <laughs>
<laughs> Żeby słuchacze mieli jasność. Chłopczyk uderzył swoją mamę, nie swoją żonę, tak?
Swoją mamę, nie swoją żonę. <laughs> Jeszcze żony nie ma.
Tak więc, szanowna pani psycholog, dlaczego dzieci biją? Skąd się to wzięło, skoro nie mieli pokazanych takich wzorców?
Dlaczego dzieci biją? Mhm. Wiesz co, ja tak od razu wtrąciłam się z tymi bajkami, bo to jest rzeczywiście bardzo częste pytanie, z którym przychodzą do mnie rodzice i jakby starają się od razu wytłumaczyć, że naprawdę dziecko nie miało gdzie tego zaobserwować. Tak jakby trochę szukali jednak swojej winy w tym, nie? Co zrobiliśmy nie tak, co przegapiliśmy, że nasze dziecko bije.
No tak.
No bo rzeczywiście wiemy to i to jest bardzo ważny fakt.
Że dzieci uczą się przez obserwację.
Dokładnie tak. Widać, że ze mną już żyjesz połowę swojego życia.
No, nawet więcej, tak.
Od razu wiedziałeś, co chcę powiedzieć.
Mogę nawet sam to poprowadzić. Tak.
<laughs> No może kiedyś się rozchoruję.
Nie no, żartuję. Nie mam takiej skarbnicy.
Dobra. Dygresja tutaj nam za mocno weszła.
Tak.
Rzeczywiście fakt jest faktem, że dzieci uczą się przez naśladowanie, ale to nie jest jakaś jedna, jedyna prawda objawiona i wszystko się wiąże tylko z tą prawdą.
No ale czyli co, czy dziecko widzi, że na przykład można grać w piłkę nożną, czyli że kopie i nagle sobie wymyśli, a to mogę kogoś kopnąć.
Mhm. Tak.
Szpila numer 1 dzisiaj.
Może tak być. Natomiast ja chciałam o czymś innym.
Proszę.
Że jakby to naśladowanie jest jednym z powodów. Natomiast mam takie subiektywne obserwacje z mojej pracy, że najczęstszym powodem, dla którego dzieci biją, jest rozładowywanie swojego napięcia. Zobacz, że nawet my dorośli, jak jesteśmy zdenerwowani, to jakoś instynktownie zaczynamy, nie wiem, chodzić, ktoś idzie pobiegać, albo jakoś tak mocniej odstawiamy kubek z kawą na stół, że aż jest takie stuknięcie.
Z herbatą. Z herbatą.
No niektórzy jak nie piją kawy, to tak z herbatą kubek odstawiają, nie wiem, tak słyszałam, że tak niektórzy ludzie robią.
Też tak słyszałem, takie trzasknięcie.
No. Więc nawet my dorośli tak robimy, że jakoś szukamy, jak poprzez ruch, poprzez jakoś takie wyładowanie z ciała te swoje emocje rozładować.
No dobra, ale ty mówisz, że jesteś naładowany emocjami.
Tak.
A historia, którą on mi przytoczył, była iście sielankowa z telenoweli.
Mhm. Mhm.
Nie wiem, czy tak to poprawnie powiedziałem.
Okej. No.
Z serialu, z filmu.
Mhm.
Rodzice sobie siedzieli, pili kawkę, dzieci się bawiły, sielanka, dzieci się bawiły klockami, w tle grała jakaś muzyczka delikatna, niedziela po południu, chillerka, wiesz, szef nie dzwoni.
Sielanka. Mhm.
No idealny scenariusz marzeń.
Idealnie. I ten chłopiec to wszystko psuje.
I tak, bo taką plombę pociągnął siostrze.
Wiesz co, ja tutaj widzę takie... Mam dwie hipotezy. <laughs>
<laughs> Jak w Dino Pociągu, ten dinozaur.
Tak, ulubiona bajka naszego syna z pewnego okresu, bo potem zdjęli z Netflixa i nie było jak oglądać.
Na Netflixie proszę przywrócić Dino Pociąg.
Tak, apelujemy. Więc mam dwie hipotezy. Pierwsza jest taka, że silne emocje i napięcie to nie są tylko te mało przyjemne emocje, złość czy smutek. Ekscytacja, taka wielka radość też powoduje takie napięcie. Wszyscy kojarzymy, jak w wielkiej ekscytacji dzieci aż tak skaczą do sufitu. Jest, hurra, tak, tak, tak.
Tak, miota nimi tak.
Prawda? <laughs> No właśnie. Więc w tej radości, w tej ekscytacji też to bicie może się zdarzyć.
Czyli co, z radości kogoś uderzy? Znaczy to dziecko kogoś uderzy?
Wiesz, intencja nawet nie jest taka, że kogoś uderzę, tylko że jak rozładować to swoje emocje, a ktoś po prostu się nawinął.
<laughs> A, czyli jest tak fajnie, bum, bum.
Tak.
Czyli trzeba by wyważyć wszystko. Nie można być za bardzo zekscytowanym i za bardzo zdenerwowanym.
Najlepiej być w równowadze. Tak, albo po prostu nauczyć się i dzieci regulować te swoje emocje w taki sposób, który nie rani innych, bo te silne emocje też są ważne i potrzebne.
To ja już wiem, czemu w każdy piątek wieczorem, czy w noc z piątku na sobotę całe miasta są demolowane w okolicach lokali, bo ludzie rozładowują swoje tydzień i napięcie, wiesz, albo radość, bo wyszli do klubu, poszli się pobawić.
<laughs> Ludzie rozładowywują cały tydzień. <laughs> Może tak być, może tak być. Druga moja hipoteza, wracając do historii twojego kolegi, jest taka, Że to bicie czasami jest też taką formą kontaktu, nawiązania jakiejś relacji albo zaproszenia do zabawy. Czyli może być tak, że ta dziewczynka miała... Co się śmiejesz? Daj mi opowiedzieć, zanim zaczniesz się śmiać.
To mi się coś przypomniało mi się coś z zaproszeniem do zabawy. Próbą nawiązania kontaktu.
No to czekaj, ja powiem najpierw moje, a potem ty twoje.
Dobrze?
Wstrzymaj swój śmiech. Mogło być tak, że ta dziewczynka miała w nosie swojego braciszka. Ona się tam bawiła żołnierzykami, on się bawił lalką. Tak specjalnie powiedziałam, wiesz, żeby nie było, że tutaj stereotypy podzielamy.
Dobrze, dobrze.
Tak politycznie poprawnie chciałam to zrobić. Więc ona się bawi żołnierzykami, żołnierzyki też złe.
Czyli on różową lalką.
Ona się bawi samochodzikami, on różową lalką. A on by bardzo chciał, żeby ona też się bawiła tą lalką. A ona nic. I on tak nie wie za bardzo, jak tu ją podejść. Więc może tak. Może jak ją tak walnie, to ona go zauważy z tą lalką.
Drogie dzieci, wujek Piotrek mówi, że w długoletniej perspektywie ponad 15 <laughs> lat to działa.
<laughs> Nie! Nie, nie, nie. Ale dobra, to jest ten moment, kiedy możesz opowiedzieć tą historię, z której zacząłeś się śmiać.
Ty jesteś lepsza w opowiadaniu tej historii.
No dobra, no więc słuchajcie.
Nie wiedziałem, jak zacząć.
To było, mieliśmy lat 13.
13? Pechowa liczba, ale udało się.
Udało się. I ja z wielkiego miasta przeprowadziłam się na wieś.
Do małego miasta.
I poszłam tam do szkoły. Do szkoły, w której się wszyscy znali. No bo mówię, że to była wieś. Tu nie słuchajcie mojego męża. Wieś, po prostu wszyscy tam się znali, wychowywali.
I no 15 tysięcy to nie jest wieś.
Nie? Wychowywali <laughs> się razem po prostu od przedszkola. Każdy każdego zna. No i nagle ja nowa, więc wszystkie oczy na mnie i trudno się tam było wgryźć w te towarzystwo. I w naszej szkole były szatnie, które były zrobione z takiej siatki drucianej.
Wyglądało jak więzienia.
Wyglądały jak więzienia, były to nazywane przez chłopaków klatkami. I chłopcy mieli taką...
A to trafna nazwa była.
Trafna.
No jak to inaczej byś nazwała?
I chłopcy mieli taką tradycję, że codziennie po szkole w tych klatkach urządzali walki w klatkach.
Nazwą to sportem niż tradycją.
Sportem. Problem polegał na tym, że wszystkie dziewczynki musiały grzecznie czekać, aż oni skończą walczyć, żeby mogły wziąć swoje buty czy kurtki. I ja postanowiłam, że to jest moja szansa. I jeśli ja wejdę w sam środek tej walki, to mam szansę zaimponować chłopakom, jaka to jestem dzielna, wiecie, twardzielka. No i mam szansę zaimponować dziewczynom, że wyniosę te ich kurtki.
I wtedy cię uratowałem.
Co?
Ja wtedy weszłam i ty mnie walnąłeś butem, taką halówką w głowę.
Ja cię uratowałem, bo ktoś inny mógłby cię uderzyć mocniej. Zrobić ci krzywdę. <clears throat> Tak. No ale udało nam się nawiązać dzięki temu kontakt.
Tak. Taki, że tak, owocny kontakt, że dziś jesteśmy mężem i żoną i mamy wspólny dom i dziecko.
Owocny.
Wszystko zaczęło się od tego uderzenia. Więc hipoteka to podobno wiąże bardziej niż ślub.
I hipoteka to już jest.
No właśnie, więc może być tak, że właśnie to jest jakąś taką formą nawiązania kontaktu, bo dziecko nie ma na to innego pomysłu.
No dobra, ale taki 4- czy 5-letni gagatek sobie buduje z tych klocków i co? I on nagle usłyszał gong i zaczyna bić tą siostrę, czy tam tą mamę.
Poczuł jakiś impuls, wiesz, to chodzi o taki zwykły impuls. Nagle coś ci przychodzi, że po prostu dochodzisz do jakiejś takiej swojej granicy.
No ale to co, to ja mam stać? Czy ta siostra ma stać?
I zaraz ci powiem, ale jeszcze mi się przypomniał jeden powód.
Dobrze.
Jeszcze mi się przypomniał jeden powód, że jeszcze mogło być tak, że oni się rzeczywiście fantastycznie i sielankowo bawili i w ogóle idealny obrazek.
Wiem, wiem. I to ta siostra tak mędziarsko go zaczepiła, a on jej oddał.
Dokładnie to chciałam powiedzieć.
To jest najgorsze.
On, mówisz to jako starszy brat.
To jest najgorsze, tak.
<laughs>
Tak, tak się całe życie dzieje. To ci młodsi zaczepiają, ty się bronisz, a potem tak jest na ciebie.
Cała wina na ciebie. No właśnie, więc tak też często bywa, że my nie do końca wiemy, co się tam między naszymi dzieciakami zadziała.
Tak. No tak, bo my sobie siedzimy, chillerka nie...
Tak. Nie zwracamy uwagi, bo nam się wydaje, że jest wszystko dobrze, to w ogóle najlepiej nie patrzeć na te dzieci.
No tak.
Więc tak też mogło być. I teraz możesz...
No właśnie, jak już się zaczną bić, nie?
Tak.
Czy nie wiem, załóżmy, że nie, jakby wiadomo, że tą młodszą siostrę trzeba uratować z racji, nawet jeśli zaczęła, z racji tego, że jest po prostu mniejsza i może stać się jej krzywda, ale obróćmy trochę sytuację, że ten chłopczyk bije, jakiś chłopczyk, czterolatek bije swoją mamę, czy tatę, czy żonę, <laughs> nie żonę.
No coś się wydarzy. Mhm. Nawet jeśli zaczęła. Mhm. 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 Nie żonę. <laughs>
Chociaż Franek już ma żonę, więc stąd ta pomyłka.
Ma. Pozdrawiamy rodziców naszych swatów, to się chyba mówi, tak?
<clears throat> Swatów, tak, i synową.
I synową.
Ale to, jakby to jak ja mam się zachować?
Mhm.
W sensie, to ja prawdopodobnie taki 4- czy 5-latek mi nie zrobi wielkiej krzywdy.
Mhm.
Mam stać jak worek treningowy, mam...
No tak, ale to nie chodzi o krzywdę, tylko że w ogóle nie bijemy.
No ale jak mam zareagować? To mam stać jak worek treningowy, bij sobie, albo nie wiem, mam sobie napięcie, to jestem, albo stać, wiesz, jak nie wiem, serwisant elektrowni atomowej, paląc papierosa nad nią, mówię, no
Mhm. <laughs> Masz w sobie napięcie, to jestem. Mhm. <laughs> Skąd ty bierzesz te przykłady?
to wygląda na delikatną awarię, może nie wybuchnie zaraz, rozumiem, że masz to tam.
Dobra, już nie brnij, nie brnij już w te przykłady.
Czy mam mu oddać wtedy? Bo też taką słyszałem kiedyś anegdotkę.
A, nie, nie. To zacznę od tego oddawania, bo szczerze mówiąc, to jest ciągle częsty pomysł, żeby dziecko zobaczyło, jak to jest.
To jest bardzo kiepski pomysł. Bardzo, bardzo kiepski pomysł, bo wracamy do początku naszej rozmowy. Dzieci uczą się przez naśladowanie. I teraz jeśli my faktycznie damy taki przykład, no, że w trudnych sytuacjach nawet ten mądry tata, ta wielka mama robią takie rzeczy, to znaczy, że to jest jakiś sposób.
I mamy takie nieskończone koło.
A dokładnie, takie błędne koło, a jakby to, co robimy i to, jak nasze dzieci nas obserwują, jest dużo silniejsze niż nasze słowa, więc nawet jak powiemy, nie wolno bić, a jednocześnie uderzymy, no to jakby wygra to, co pokazaliśmy. I jest tu jeszcze jeden ważny argument, dla którego w ogóle nie wchodzimy w takie narracje i w takie sposoby. No bardzo trudno jest dzieciom poczuć, wyobrazić sobie, że ktoś inny czuje coś innego niż ja.
Okej.
Jeśli ja cię uderzam i mi to pomaga rozładować napięcie, to znaczy, że to rozładowuje napięcie. A jeśli ty mnie uderzasz i to boli, to znaczy, że to boli. Nie wiem, czy powiedziałam to zrozumiale. Wiesz, jeśli ja lubię lody czekoladowe, to znaczy, że wszyscy lubią lody czekoladowe.
Wiem, chodzi o to, że jeżeli ja nie lubię obecnego rządu, to nie znaczy, że wszyscy go nie lubią.
<laughs> Coś takiego. Tak.
<clears throat> Że są tacy, co lubią ten rząd.
Tak. Dzieciom jest trudno po prostu wyobrazić sobie, że ktoś w tym momencie czuje zupełnie coś innego niż one. To jest jakby bardzo, bardzo trudna rzecz. Gdzieś po czwartych urodzinach to zaczyna raczkować, to zaczyna się pojawiać, ale dopiero się buduje. Więc, a kiedy kończy...
A kiedy kończy?
No.
Kiedy budowa jest odebrana, zakończona?
Ło, matulu!
<laughs> Przed 70?
<laughs> Przed 70.
Okej.
No, że to jest bardzo, bardzo długi proces, nie?
Czyli nigdy.
A na pewno dla naszych dzieci trochę poza ich zasięgiem, więc absolutnie oddanie nie jest dobrym pomysłem, w ogóle nie idziemy tą drogą. Czy stać jak worek treningowy? Też zdecydowanie nie. Dlatego, że znowu dzieci potrzebują jasnego komunikatu, na co my się zgadzamy, a na co nie. Jeśli ja będę mówić, nie wolno bić, a jednocześnie będę przyjmować wszystkie ciosy z pokorą, no to ten komunikat werbalny, który ja mówię i moje zachowanie, no jakby się nie pokrywają, więc...
Też sobie myślę, że nie wiem, ja bym wytrzymał takie ciosy.
Mhm.
Prawdopodobnie nic by mi się nie stało i mógłby wyregulować się, robiąc sobie ze mnie worek treningowy, ale na przykład ciebie, czy statystyczną mamę, która jest wątlejszej postury niż ja, mógł po prostu zrobić jej krzywdę po prostu, jakieś tam siniaki ponabijać.
Mhm. Tak. Mhm. Tak, tak.
A też tak sobie myślę, że jeżeli ja bym mu pokazał, że dobra, jest ojciec, ładuj, jestem workiem, to potem mógłbym mieć problem, żeby czemu mama nie jest workiem, albo siostra, albo jakieś chucherko w przedszkolu, nie?
Mhm. Czemu inne osoby? Mhm, dokładnie. Więc ważny jest ten nasz komunikat. Stop. Nie zgadzam się na to. Nie bijemy się.
To robi krzywdę, to mnie boli, nie chcę tego. I pokazanie tego takim gestem, tak, że ja mogę wystawić rękę, żeby trochę zablokować ten cios, tak trochę się osłonić. Tutaj usilnie pokazuję, <laughs> zapominając, że to jest podcast, a nie film, ale wyobraźcie sobie, tak, że wystawiam tak rękę, żeby trochę się osłonić, żeby ten cios, potencjalne ciosy odrzucić.
Potencjalne ciosy. Odrzucić.
Więc to mogę zrobić, że ten mój gest jest spójny z komunikatem. Natomiast jeśli chodzi o ten worek treningowy, o którym wspomniałeś i o to, że ty masz siłę to przyjąć, to my możemy trochę dziecku zaproponować regulację w takiej formie, która jest dla nas dopuszczalna. Więc to może być tak, że możesz bić poduszkę i ja podsunę tą poduszkę do tego uderzania, regulowania się, a może być tak, że ty zaproponujesz, to wiesz co, to w takim razie poprzepychajmy się plecami, tak? Usiądźmy tyłem do siebie i sprawdźmy, kto kogo przepchnie. Czyli ja proponuję jakąś zabawę, ale która siłową, która ma jednak jakieś ramy.
Siłową. Mhm.
Pamiętam, że ty kiedyś wystawiałeś tak rękę, że to spróbuj trafić w moją rękę.
No tak, tylko teraz nie wiem, czy to nie był błąd, bo mojej ręce nic nie zrobił.
Mhm.
Nie, no jakby za mała jest ta rączka, żeby mi zrobić jakąś krzywdę, ale nie wiem, tobie, bądź też co go...
Mhm. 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 W moją rękę, w sensie w dłoń, tak? Bo tak, żeby to właśnie, że wystawiałeś dłoń.
W dłoń, tak, jakby żółwik w piątkę, jakby tak zobrazować.
Żółwik w piątkę, o.
To mi nic nie zrobi, na przykład w przedszkolu, jak się tak odpali czy coś, no to nawet jeżeli <laughs> znajdzie potencjalnego miłego kolegę, który będzie chciał mu pomóc, zaoferować swoją dłoń pomocną, no to już może się skończyć dużo gorzej, myślę, nie?
Mhm. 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 <laughs> Zaoferować swoją dłoń. Mhm.
No bo takie pięciolatki już mają trochę siły w rękach, nie?
Jasne, ale też takim pięciolatkiem już możesz o tym pogadać po. Ja się zgodziłem, dla mnie to jest okej, ale nie dla wszystkich. Tak, że my już możemy też jakoś właśnie ustalić takie normy rozładowywania się, że zawsze sprawdzamy, czy ktoś chce w tym uczestniczyć, w tej zabawie.
I w momencie, jak on się następnym razem zdenerwuje, to on potwiera odpowiednie pliki, że a to nie jest ojciec.
Jest na to spora szansa.
Jest na to spora szansa.
Hmm?
Trzeba być człowiekiem dużej wiary, no.
Tak, tak. Więc to są takie bardzo ważne kroki. Powiedzenie stop, nie chcę tego, pokazanie tego swoją postawą i zaproponowanie jakiegoś rozładowania tych emocji. I teraz zobacz, że naprawdę bardzo ważne jest to, dużo dzisiaj mówię bardzo ważne, bo to wszystko jest bardzo ważne.
No bo to wszystko jest bardzo ważne. Zobacz, też mówisz dużo.
Zobacz też, och, będę, usłysz też.
No. A mówisz do słuchaczy. Usłysz też.
<laughs> Usłysz też, będę zwracać na to uwagę, będę się tutaj starać poprawić. Ale wracając do wątku, że zobacz też, że to, o czym mówiliśmy na początku, czyli te przyczyny, dlaczego dzieci biją, jest ważne dlatego, żebyśmy my byli w stanie im pomóc, żebyśmy my byli w stanie wykminić, co warto w takiej sytuacji zrobić.
Bo jeśli wyszliśmy jakby z tego, to jest rozładowanie tych emocji, no to rzeczywiście ta poduszka, poskakanie, poprzepychanie ściany, jeśli nie człowieka, dobrymi są pomysłami. Ale jeśli tutaj chodziło o to, żeby kogoś wciągnąć w zabawę, no to sorry, ale uderzanie w poduszkę dalej nie wciągnie nikogo w zabawę, więc dla dziecka nie jest żadnym rozwiązaniem.
Czyli co powinienem szukać, tak? Chciałeś to, chciałeś to, chciałeś to, chciałeś to, a może chciałeś to, a może tamto, a może to?
Tak, i to może Ci się teraz, jak tak wymieniłeś, i tutaj słyszałam jakieś oburzenie trochę w Twoim głosie, może Ci się to wydaje trudnym zadaniem, ale umówmy się, że wszyscy znamy swoje dzieci i często z kontekstu sytuacji jesteśmy trochę w stanie wykminić, o co chodzi i nie wymienimy miliona przyczyn, ale gdzieś 2, 3. I ja mogę powiedzieć, czy to jest tak, że chciałeś się z Zosią pobawić? Tak, i ona nie chciała! Boże, jak krzyknęłam, jak słuchacze teraz mogli aż się wzdrygnąć na krześle.
Będzie trzeba przyciszyć później.
Będzie trzeba przyciszyć. To ja mogę powiedzieć, że następnym razem, może nie od razu to powiem, najpierw tak wyładujemy tą złość, ale potem powiem, to następnym razem możesz powiedzieć, pobaw się ze mną. Albo możesz przyjść do mnie, to pomogę. Albo jeśli to jest kwestia ciągnięcia psa za ogon, to ja mogę pokazać, jak się bawić z psem, że psa możemy pogłaskać, możesz mu rzucić taką zabawkę, on lubi, jak się go głaszcze po brzuszku, że ja za tym stop, nie wolno, nie zgadzam się na to, możesz uderzać w to i w to, może pójść jakieś konkretne działanie. Możesz zapytać, możesz powiedzieć, możesz pogłaskać.
Czyli dziecko może bić, może się rozładowywać, ale w kontrolowanych warunkach.
Dokładnie. Stawiamy jakieś ramy. One mogą być całkiem szerokie, ale ustalamy jakieś zasady.
Kolejny tytuł na pudelkach. Psycholożka pozwala <laughs> bić dzieciom. Mówi, że dziecko może bić.
Tak. Tak.
Okej, dobra, czyli nazwaliśmy sobie tą sytuację z tym dzieckiem, tam pogadaliśmy.
Mhm.
No dobra, ale w to wszystko jeszcze jakby znowu wracamy chyba do tego, co mówiliśmy w poprzednim odcinku, tak z mojego logicznego rozumienia, że my musimy przede wszystkim się, my być spokojni w tej sytuacji.
Mhm. Mhm. Oj, tak.
Nie? Żeby jakby jak ja tam wjadę niczym husaria pod Wiedeń, no to nie pomogę mu, bo ja już też jestem, jakby chcę się dołączyć, no, chcesz się, tak, no wręcz chcę się dołączyć do tej bijatyki.
Tak. Mhm. Tak, to... <laughs> Naładowany. Ty też potrzebujesz się rozładować. Tak. Wiesz co, tak. I to jest bardzo ważne, żebyśmy na przykład słuchając sobie tego podcastu, pomyśleli sobie, że to bicie ma swoją przyczynę, że to nie jest tak, że wychowuję małego terrorystę i co z tego mojego dziecka wyrośnie i jak ono może tak bić. Tylko to rzeczywiście tak jest, że moje dziecko jest dzieckiem i radzi sobie z emocjami tak, jakby było dzieckiem. Jeszcze się nie nauczyło radzić sobie inaczej. Jest w jakimś procesie, więc zamiast tej takiej myśli, jak ono tak może, jak ono się zachowuje, pomyśleć sobie, okej, ono się dopiero uczy.
A czy to ma jakieś fizjologiczne uzasadnienie, czy tylko po prostu się nie nauczyło jeszcze? Czy nie wiem, temu, że ma mniejszy mózg, <laughs> mniej neuronów, czy coś takiego?
Mhm. Mhm. Dobra, wiesz co?
Nasza kora przedczołowa, jak się tak dotkniemy teraz w czoło, to co tam się pod kopułą tego czoła znajduje, to są takie struktury w mózgu, które odpowiadają za przewidywanie konsekwencji, czyli to komuś zrobi krzywdę, i kontrolowanie impulsów, bo ty masz już lat 30 i jak sobie pomyślisz czasami, nie no, zamorduję to dziecko, no to ja wiem, że ty nie masz zamiaru iść teraz udusić naszego syna.
Dotykam się. Ja absolutnie nigdy takich rzeczy w życiu.
W życiu, prawda? Jak jakiś tam przykładowy człowiek sobie tak pomyśli, no to on prawdopodobnie nie ma zamiaru udusić swojego dziecka. Jak ja czasami mówię, wystrzelę się w kosmos, no to tak naprawdę nie planuję wsiąść do rakiety.
Z tobą nigdy nic nie wiadomo.
<laughs> Więc zmierzam do tego, że my dorośli mamy taką umiejętność kontrolowania tych swoich impulsów. Że nawet czasami mamy ochotę ukatrupić to nasze dziecko, to wyjdziemy do innego pokoju, napijemy się szklanki wody. Dzieci i ludzie
<laughs> Dzieci i ludzie.
<laughs> O matko, ale to zabrzmiało.
<clears throat> Dzieci i dorośli.
Dzieci i dorośli. <laughs>
Dzieci i ludzie dorośli.
I jak ktoś tak powycinało fragmenty tego podcastu, to...
No, będziesz królową pudelka. Już sobie kup takie bambosze z różowym futerkiem.
<laughs> Dzieci i dorośli kształtują, mają taki czas, ale to nieładnie powiedziałam, nie będziemy tego wycinać, ale zbuduję to zdanie od nowa.
Cofnęliśmy?
Ta część mózgu, te płaty przedczołowe dojrzewają do około 25 roku życia. Więc nie tylko dzieci, ale nawet ci młodzi dorośli jeszcze są w tych takich powijakach. Tam się dopiero te styki zgrzewają.
Trzymają się krzywo pod kopułą.
<laughs> To powiedziałeś ty.
No ja mogę być na pudelku.
Ale generalnie zobaczcie, że ja mogę sobie powiedzieć, ok, czyli jak te części odpowiadające za tą kontrolę impulsów dojrzewają do 25 roku życia, to ten mój kilkulatek ma jeszcze sporo czasu, żeby się tego nauczyć.
Czyli statystycznie ma w 5-7% rozwinięte kopułki.
Dokładnie tak. Tak.
Pod kopułkami kopułki.
Pod kopułkami. I jasne, że to nie jest tak, że my teraz będziemy pokornie czekać, aż nastąpią 25 urodziny. My możemy to wspierać.
No może dużo siniaków się pojawić do 25 urodzin.
<laughs> My możemy nasze dziecko uczyć rozpoznawać swoje emocje, rozpoznawać te trudne sytuacje, radzić sobie z nimi, wymyślać różne sposoby. To wszystko możemy robić, żeby jednak ten proces nauki przebiegał łatwiej, tak? Tak jak nie czekamy, aż nasze dzieci nauczą się czytać, bo przeskoczy jakiś dzień w kalendarzu, tylko próbujemy podsuwać literki, zaciekawiać tymi literkami, trenować. Tak samo tutaj też mamy sporo do zrobienia.
Przypomniało mi się, że u nas bardzo dużą robotę zrobiło to zadanie z twojego e-booka. To jest według nowego prawa autopromocja, lokowanie, nie wiadomo co.
Mhm. Autopromocja, będzie lokowanie produktu. No.
To zadanie z tym wulkanem. Że on jakby wtedy zakodował, że jak się wkurwia, to że to wybucha.
Że to się tak... Jojku, jak brzydko powiedziałeś!
No bo dzieci się nie denerwują, <laughs> one od razu.
<laughs> Pip, pip. Tak, rzeczywiście. Polecamy 100 zabaw o dziecięcych emocjach. To jest taki e-book w sumie właśnie o tym, o czym teraz powiedziałam, tak? Czyli o uczeniu dzieci radzenia sobie z emocjami. I tam jest taki eksperyment, w którym wspólnie z dzieckiem przygotowujemy wulkan, dosypując do niego różne rzeczy. I dosypując te różne rzeczy możemy rozmawiać o tym, że jesteśmy zmęczeni, że kolega powiedział coś niefajnego, że na obiad dzisiaj było nie to, co trzeba.
Że budowla z klocków ci się rozsypała.
Tak. I to wszystko dosypujemy. I to pokazuje dziecku, że różne rzeczy wpadają do takiego jego serduszka i mózgu, tak jak do tego wulkanu. I w pewnym momencie ta miarka się przebiera i następuje wybuch wulkanu, tak?
I jest.
I ten wulkan rzeczywiście wtedy kipi. Wtedy dziecko zobaczy, bo dzieci przecież mają takie myślenie konkretne, konkretno-wyobrażeniowe, nie abstrakcyjne, więc zobaczy, że tak to działa, że ta miarka się przebiera i my wybuchamy. Dzięki temu też będziemy się mieli do czego łatwiej odwoływać. O, wybuchł ci wulkan! To teraz!
No, przypomniałem się właśnie taka sytuacja, że wracaliśmy z przedszkola i Franek mówi, że wulkan im w przedszkolu dzisiaj wybuchł. Ja mówię, jaki wulkan, o co chodzi?
Aha.
Bo nie połączyłem wątków oczywiście.
Mhm. No czasami bywa trudno.
No okazuje się, że po prostu się Franek zdenerwował, bo tak, no.
I tak sobie to nazwał. No, czasami dzieci używają z książek, na przykład jest taka książka Kolorowy Potwór, gdzie ta złość jest czerwona, więc dzieci mówią jestem czerwony!
Jestem czerwony.
I to też jest fajne, więc możemy rzeczywiście na zimno szukać takich sposobów, jak nauczyć to dziecko rozpoznawać te emocje, bo wtedy też te sytuacje mają szansę być dużo rzadsze.
To dlatego mamologia jest czerwona? W kolorowym potworze.
Nie, nie, nie. Ten kolor jakoś nie jest trafiony. Mamologia jest trudna, bo jest taka energetyczna.
A, okej.
<laughs> I słuchajcie, jeśli tego bicia jest dużo, bo to też jest ważne, jeśli tego bicia obserwujemy dużo u naszego dziecka, rodzice często mówią, że ich dziecko jest agresywne, to to jest też taka informacja dla nas, że dziecko może potrzebować dużo tych zabaw, o których wspomnieliśmy, tych takich siłowanek, przepychanek, takiego kotłowania się, nie tylko w sytuacji, kiedy już jest ten wybuch, tylko w ogóle, nie?
Tylko w ogóle.
Żeby rozładowywać to tak na bieżąco, żeby właśnie nie dochodziło do tego wybuchu.
Czyli może by się trochę wręcz był permanentnie zmęczony w takim ułatwieniu, żeby był wyruszany, no.
No, zmęczony to nie jest dobre słowo, nie? Bo dziecko jak jest zmęczone, to wiemy, jakie jest.
No tak, zmęczony.
Ale rzeczywiście, żeby była ta taka dawka ruchu, która nie męczy, ale powoduje takie rozładowanie tego, co jest w środku. Więc polecamy takie zabawy właśnie, w których mam taką obserwację, że dominują tatusiowie, jakieś bitwy na poduszki, Właśnie jakieś takie podnoszenie się, ciągnięcie, przepychanie, nie wiem.
Ja uwielbiam się bawić zamykanie dziecka w więzieniu.
Jak się to robi?
<laughs> Zakładam go poduszkami, kładę się na nim i on musi z tego wyjść.
A, no okej, to przypomina mi taką zabawę, którą ja nazywam paczką, czyli rodzic się tak skula, ręce, nogi jakoś owija wokół siebie, stawia opór, a dziecko musi go odplątać. Albo na przykład <laughs> można zrobić tor przeszkód.
Paczka.
To jest też taka zabawa dla leniwych rodziców.
No tutaj nie każdy może mieć możliwość, bo nie wyobrażam sobie w M3 zrobić toru przeszkód.
Siadamy. No dobra, bo ty budujesz tor przeszkód, matko, jaki ty budujesz tor przeszkód. Piotrek, słuchajcie, każe naszemu dziecku przechodzić przez wyspę w kuchni, potem przez jakieś krzesła turlać się, a ja miałam na myśli naprawdę zabawę dla leniwych, czyli taki tor przeszkód, jaki robię ja, czyli siadam na pupie, <laughs> no dobrze, że to dodałam,
<laughs> No. No często na kolanach siada, na kostkach.
<laughs> z nogami wyprostowanymi, w sensie na płasko, na podłodze siadam, tak, że nie, że nogi dyndają, tylko nogi są równe i Franek się musi przecisnąć pod tymi moimi nogami, lekko ugiętymi kolanami.
Mhm. Nie no, to znowu nie dla takich leniwych jednak kolana musisz zgiąć.
<laughs> No, więc każdy buduje taki tor przeszkód na jaki ma siłę. Więc to są takie dobre zabawy, trochę bym powiedziała profilaktyczne.
Tak. Profilaktyczne. Dobrze, ja chyba nie mam więcej tutaj do dodania.
Dobrze. Wow.
Mi się wydaje.
Nie wbijasz szpileczki?
Nie mam dzisiaj formy.
No dobra, no to stawiamy kropkę, a gdybyście wy, drodzy słuchacze, mieli jeszcze jakieś pytania, to piszcie do nas.
Na następny odcinek się przygotuję ze szpileczkami.
To tyle w dzisiejszym odcinku. Poświęć nam jeszcze 3 sekundy. Zaobserwuj i oceń nasz podcast. To pomaga nam dotrzeć do nowych słuchaczy.
Najka, gitarka.